Dzień dobry moi drodzy. Oczywiście nasza mała jest tutaj, będzie ją widać czasami. Zapraszam na specjalne wydanie dotyczące dekoracji jesiennych. Do nas właśnie przyszły, mam tutaj takie pudełko. No prawda jest taka, że my tutaj za bardzo nie dekorujemy, ale chociaż troszeczkę, żeby poczuć tego, jest takiego jesiennego nastroju. Jest 2 tygodnie przed Świętem Dziękczynienia, więc dosyć późno, późno, późno. Kochanie, co ty robisz? Więc szybko pokażę, co do nas przyszło. Tak specjalnie chciałam z Wami otworzyć te pudełka, więc są jeszcze zamykane. Więc ja już szybko biorę nóż i Wam pokazuję mniej więcej, co tutaj zamówiliśmy. Tych dekoracji, no tak jak wspomniałam, nie będzie za dużo, bo to chodzi tylko, żeby poczuć troszeczkę tego klimatu, bo u nas jest w dalszym ciągu zielono. Nie ma żadnych jesiennych liści, kochanie. Mama ma nóż, ja wiem. Proszę bardzo, moja córcia. Wszystko z mamą, tak? Wszystko z mamą. Mua. Dobra, pozwól, że mama to otworzy, dobra? Aż mamy to otworzyć, nie z tej strony, nie z tej strony. Tego pudła jak to otworzyć? Z tej strony może będzie łatwiej. Zaraz się podzielimy, co my tutaj nakupowaliśmy nowego, co tu do nas nowego przyszło. Och jej. Dobra, mamy to. Ja nóż odkładam daleko, daleko od tej małej gwiazdeczki tutaj. Tak. Co my tu mamy? W tym pudełku akurat nie będzie dekoracji takich jesiennych, dziękczynnych, a raczej takie dekoracje specjalne kupiłam na przedpokój przy wejściu głównym. To są takie delikatne, sztuczne kwiatki w takiej doniczkach murowanych. Ładnie to wygląda. Raczej to będzie dekoracyjnie. Ja pod koniec filmu, nie wiem czy akurat z tym, ale na pewno odnośnie dekoracji jesiennych nagram już, jak to udekorowane jest przed domem czy w domu, tak żebyście mogli sobie śmiało zobaczyć. Tak, kochanie? Także tu mamy jedno i tu mamy drugie takie. Oczywiście to później sobie rozłożymy ładnie, tak? Pomożesz mamie? No, ślicznie, kochanie, ślicznie. Mama to odstawi te pudełko tylko, dobra? Daj mamie, tam daleko odstawimy te pudełko. Dobra, jestem ponownie. Ma oczywiście na froncie. Tak, na froncie jestem. Także mamy takie dwie. To idzie na przedpokój. A przedpokój może pokażę Wam w późniejszym etapie, jak zrobimy jeszcze pokój komputerowy. To jest akurat przy pokoju komputerowym.
A sprawdzamy jeszcze tutaj, tak? Pokażemy, co tutaj mamy. I zobacz, otwórz tu. No, ale odsuń się. Odsuń się. No, tak. O, tak, ślicznie, kochanie. Ślicznie. Oczywiście strasznie dużo folii bąbelkowej, znaczy się, to jest troszeczkę inna folia, o taka. No dobra, ale patrzymy na te dekoracje takie inne. Tu mamy dekoracje takie jesienne, jak widzicie, z dyniami, nie dyniami, do włożenia w miseczkę. Mamy tu jeszcze kawałek liścia. No, że ja podejdę bliżej, od razu pokażę Wam. To są takie dekoracje, tu są różnego rodzaju kwiatki, dynie. Tu za tym mamy takie liście, opakowanie z liśćmi. I tu jeszcze takie dekoracje, tak? To jest oczywiście plastikowe. Tu mamy jedne takie, drugie takie. Tu mamy w ogóle same dynki. To jest to samo, tak na dobrą sprawę, ale tu są jeszcze szyszeczki. O, proszę bardzo. Oczywiście sztuczne. Także to pokazuję, tak? A gdzie moje kochanie idzie za mamą? I tu na drzwi wejściowe zamówiliśmy taki wianek. Nie wiem, jak to się nazywa. Taki, proszę, przepiękny. Który można było po prostu powiesić, tak? Nie wiem, czy tak dobrze widać, z daleka wezmę. No, aha, tak twoje rzeczy też pokażemy, kochanie. Tu troszeczkę bliżej, proszę bardzo. Także taki wianuszek będzie wisiał na drzwiach. Ja mówię, na koniec filmu zobaczycie efekt końcowy. Tam, gdzie to udekorowaliśmy, tak? Chcesz zobaczyć? To już odkładam. A, i tu coś jeszcze mamy. Mama nie pamięta, co zamówiła. No, czekaj. No chodź, pomóż mamie. Pomóż mamie. Pomożesz tu? Zrobimy ciach? Tak? Ciach, ciach, ciach. Ach. A, i tu mamy kolejny jakiś. Proszę bardzo, jeszcze jedna. A, to już jest taki stroik, ja go wyjmę z siateczki. Wyjmiemy siatki. No wyjmiemy, pokażemy, no. O, to już jest bardziej taki... Także to już jest taki stroik zrobiony. Taki akurat na stół do postawienia. Bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie się prezentuje. No i to jest oczywiście wszystko z plastiku, więc to tam troszeczkę czasu posłuży, tak? No tak, kochanie, ja wiem, cieszę się, że po mamy nóżkach chodzisz. Mhm.
Oho, moje małe zaraz idzie robić porządek w szufladach, proszę bardzo. Tak, i będzie wszystko wyjmowane, więc jeszcze raz taki strójek może od góry pokażę, jak on wygląda. To jest taki raczej na stół, bardzo fajny. A co do nowości, ach, te kartony muszę tu odłożyć. Te folie wszystkie tu odłożyć. Byliśmy jeszcze w takim sklepie bezcłowym, bez podatku. Dla Mai pokupowaliśmy troszeczkę rzeczy, może pokażę, bo dziadki na pewno będą chcieli zobaczyć. Może jako pierwszą taką sukieneczkę. Taką sukieneczkę, tak z przodu, tak z tyłu tu wygląda. Ja jeszcze przybliżę, żeby było dobrze widać. Proszę bardzo. Jeśli chodzi o materiał, to on jest taki fajny, strukturalny. Pod spodem tu ma taką haleczkę. To od razu wam pokażę. Taką haleczkę. Ta haleczka mi się kojarzy z sukniami ślubnymi. Zazwyczaj w sukniach ślubnych są takie jakieś halki, one są sztywne. Ja to później myślę, że i tak odpruję, bo to jest łatwe do odprucia. I tu jest jeszcze taka delikatna haleczka pod spodem. Także taka śliczna. No i oczywiście zbliża się wielka wyprzedaż w listopadzie, zaraz po święcie Dziękczynienia będzie Black Friday, więc też Wam nagram taki filmik, co kupiliśmy, bo naprawdę można dużo kupić za grosze. Przykładowo tutaj z taką przedsprzedażą, to udało mi się załapać tą właśnie sukieneczkę, tylko mówię, ta sukieneczka i te rzeczy dziecięce były kupione w bazie wojskowej, w takim sklepie Exchange, gdzie nie płaci się ani cła, ani jak to się mówi, watów, nie watów. No i one są tutaj, było w promocji. A jeszcze tak, może zbliżę ją troszeczkę, oddalę. Jeżeli chodzi o cenę, słuchajcie, normalnie kosztuje, nie wiem, czy będziecie widzieć, 15 dolarów, a tak jak zobaczycie na tej czerwonej metce tutaj, za dolara z kawałeczkiem. Taką prześliczną sukieneczkę. Ja jeszcze postaram się to później nagrać, dograć jakoś ładniej, żeby to było widać z daleka. Także taką jedną. To mi się przepięknie, prześlicznie podoba. To jest taki komplecik trzyczęściowy. To jest pancho, poncho, poncho. To jest poncho, proszę bardzo, takiej śliczności. Tu oczywiście pod rękawkiem ma jeszcze taki, na taki klipsik. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O tutaj, na taki klipsik. Możecie to rozpiąć albo zapiąć, jak Wam będzie wygodniej, jak dziecku będzie wygodniej. Tak wygląda z tyłu. Tu ma takie futerko, kapturek z takim futerkiem. Mam się tak oddalić, żeby to było ładnie widać. Może tak pokażę. Znowu przybliżę troszeczkę. Może teraz trochę przesadziłam. O tak.
To oczywiście jest na klipsy. Po odpięciu tych klipsów, po zdjęciu tego poncha, ja nie będę dokładnie tego zdejmować, bo to nie ma sensu. Jest taka koszuleczka z długim rękawkiem, tak jak widzicie, wystaje. Tu się kończy jeszcze z taką ładną kokardeczką. Tu jest jeszcze ściągacz, tak? Dobrze mówię? Ściągacz na końcu. Także z taką ładną bluzeczkę dla Mai kupiliśmy z napisem Love. No i do tego są takie spodnie jeszcze długie. Także jak widać, prześliczne, przecudowne. Te poncho mi się niesamowicie podoba. Małej zresztą też, bo się ciągle bawi tym poncho. Więc staram się tak szybko <laughs> nagrać, żeby już to jej wszystkie te metki poodpinać, poodpinać i włożyć do szafy. To jest oczywiście kupione już na 24 miesiące, tak? No bo na 18 miesięcy już się nie opłaca kupować, bo to byłoby tylko do końca stycznia. Także takie. Tu jeszcze zapnę. A, co ciekawe, słuchajcie, to te wszystkie ozdóbki, one są wyszywane. To nie jest przeklejone, klejone, czy nie wiadomo co z tym robione. To jest ręcznie wyszywana robota. Także przepięknie. To wygląda tak. Kolejny komplecik, jaki kupiliśmy. Proszę bardzo. To jest taka marynarka sztruksowa, jak widać, bardzo fajna. Ona jest tutaj w pasie, no w pasie, tak, bo to w pasie jest. Tu ma taki paseczek. Jest na klipsiki, ale jest też na zamek. Zwykły, normalny, zapinany, tak jak widzicie. Proszę bardzo. Widać, mam nadzieję, że widać. Ona jest fajna, sztruksowa, letnia. Do tego dochodzą takie spodnie, ja je pokazuję od tyłu. Jeszcze tych metek nie podpinałam. Proszę bardzo, tak. No i z przodu są tak na dobrą sprawę identyczne. Może mi się uda tu bliżej. Jeśli chodzi o materiał, wzorek, to jest właśnie taki. Także bardzo fajny. Bardzo fajnie się prezentuje z tą sztruksową kurtełką. Kurtełka z tyłu wygląda tak. Ona jest tutaj troszeczkę dłuższa, także bardzo fajnie, bardzo ciekawe. Tak samo tutaj pod spodem, jak nie chcę już tego rozpinać za bardzo, jest bluzeczka taka z długim rękawem. Tu mamy długi rękawek. No i oczywiście tak samo z napisem Love. Tak, dobrze widać, ładnie widać. Mam nadzieję, że widać w miarę, w miarę, w miarę. Także taki komplecik kupiliśmy, tak samo trzyczęściowy. Ten komplecik, tak samo jak ten poprzedni komplecik z tym poncho, kosztował 20 dolarów. No ale to jest nowość akurat i za 20 dolarów raczej ciężko takie prześliczne widać. Mam nadzieję, że widać. Jeżeli chodzi o firmę jedną, drugą, to jest firma, proszę bardzo, Little Less.
To jest taka firma, także bardzo fajna, oni już takie robią dla starszych dzieciaczków, takie ciuszki i tak mniej więcej wygląda. Tu jeżeli chodzi jeszcze o zakupki, kochanie, cieszę się. Jeśli chodzi jeszcze o zakupki, to my kupiliśmy tutaj takie 4 blankieciki, raczej już mąż kupił. Takie 4 blankieciki, kocyki. O, takie flanelowe jeszcze dodam może. Co my tu jeszcze kupiliśmy? Spineczki dla małej, bo jak widzicie, małe włoski rosną i trzeba pomału spinać. Ja już je trochę podcinałam, dlatego może nie wygląda zbyt ładnie, przynajmniej z przodu. Podcinałam grzywkę kilkukrotnie. Dla małej kupiłam takie spineczki. Proszę bardzo. Tak może pokażę. Ciach, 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 ciach. Kupiłam je z tego względu, bo to są takie dziecięce spineczki. One niby tak jak z bliska Wam pokazuję, to one wyglądają takie jak na duże dziecko, natomiast one są bardzo malutkie i na nią są akurat bardzo, bardzo dobre. Gdzie się chowasz za mamą? Gdzie się chowasz za mamą? Tu jeszcze zostały takie gumeczki. Słuchajcie, to jest 120 gumeczek. Tam chyba było za dolara czy dwa kupione tak samo. Takie gumeczki. Ja tutaj kilka wyjmę Wam, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają. Mama, ma! Każda gumeczka jest troszeczkę inna. Ona z każdą mają takie jakieś różnego rodzaju wzorki. Proszę bardzo. Tu jest jeden wzorek. Różnokolorowe są. Ja Wam pokażę tylko kilka tak na szybko w miarę. Tu jest drugi, proszę bardzo. I tu jest, proszę bardzo, kolejny. Mam nadzieję, że widać ładnie. Proszę bardzo. No i może jeszcze ten tu pokażę tak na szybciutko, bo mała dzisiaj nam szaleje. Także proszę bardzo, taka gumeczka. Tak, może jeszcze zbliżę. Takie ładne, jakiegoś różnego rodzaju. Akurat na jej włoski będą dobre. Jeszcze troszeczkę za krótkie ma włoski, ale już się przygotowuję pomału. No i co, kochanie, to wszystko? A nie, przepraszam, jeszcze jedna niespodzianka. Kupiliśmy dla mamy prezent. Tu przyszedł prezent dla mamy. Ja go otworzę i mniej więcej pokażę, bo sama jestem ciekawa, jeszcze nie sprawdzałam. To jest perueczka. To jest peruka, ona wygląda mniej więcej tak, jest ładnie zapakowana. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Czy jest zgodna z rzeczywistością. To jest oczywiście odwrócone.
Oczywiście ją będzie trzeba jeszcze uczesać, ale jest, przyszła. Tak. Słuchajcie. Także kochana mamusiu, mamy już pierwszą perukę. Ja na razie jej tak nie będę pokazywać, bo te wszystkie włosy trzeba rozczesać pomału i ułożyć. One muszą się odleżeć troszeczkę, bo one były zapakowane, wpakowane, więc one muszą sobie tak odleżeć. Ale tak, będą wyglądać bardzo ładnie. Tu końcówki są troszeczkę dłuższe, żeby mogła sobie mama ładnie założyć. Tak, i to jest tak, i tu są już podwijane włoski, tak. Także to musi odleżeć, ja to poczekam, żeby się to odleżało ładnie, ale będzie prześliczne. Ja wiem, że to w kamerze pewnie nie widać, ja Wam wkleję zdjęcie, jak ta peruka będzie wyglądać po. Tak już muszę przyznać, że ładna i ładny kolorek. On nie jest czerwony, on nie jest taki bordowy, on jest taki, trudno powiedzieć, ale ładna jest peruka. No i mówię, tu tak samo kupiliśmy mamie w przecenie. Jeszcze przyjdą dwie, to wyślemy mamie wszystkie trzy. Tak, tu mamy siateczkę, nie ten ślicz. No, pomału tak. Pomału się wyprostowuje, widzicie. Oni mówią, żeby to odczekać po przyjściu. Kochanie, słońce, chowaj to. Chowaj to. Nie, chowaj to. Proszę. Ja widzę, co ty za mamą robisz. Także ona po przyjściu do mamy musi odleżeć z 24 godziny i będzie ładnie wyglądać. Ale widzę, że tak, że będzie taka, jaka była. Jaka być powinna, także będzie mogła sobie Ja wiem, że to nie widać, to na dobrą sprawę nie widać, ale faktycznie one muszą odleżeć. Tak trochę potrząsnęłam, potrząsnęłam, zaczynają się pomału układać, no ale to musi swoje jednak odleżeć, tam 24 godziny po tym. Będzie śliczna. A mówię, tu gdzieś w rogu na dole, z boku, gdziekolwiek wkleję Wam mniej więcej dla pozostałych widzów, jak to powinno wyglądać, tak? Bo mówię, to jest do rozczesania, ale będzie śliczna. Już to widzę, ona jest fajna, bo jest modelowana, tu już ma pokręcone, tylko no mówię, to musi odleżeć swoje. Będzie tak, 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 no to będzie dokładnie jak na. Także to jest ostatnia rzecz, która do nas przyszła. No i co? I teraz na koniec filmiku zobaczycie te ozdoby jesienne, jak my to tutaj sobie ładnie udekorowaliśmy w domu, albo przynajmniej myślimy, że ładnie. Także, no co? Moje kochanie sprząta, tak? Sprzątam? Tak, moje kochanie sprząta. A ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego. Pa!